Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.
To miejsce pokazuje, jak zróżnicowanym rajdem jest Dakar. Nie tylko piasek pustyń, nie tylko nagie górskie szczyty, ale też eksplodująca zieloność dżungli. Dakar to rajd jedyny w swoim rodzaju. Pustynne i górskie krajobrazy Dakaru w tegorocznym rajdzie zostały wzbogacone o spektakularne odcinki w argentyńskiej i boliwijskiej dżungli. Dla jednych to dodatkowa atrakcja zawodów, dla innych nagroda pocieszenia. Nad ranem do biwaku w Uyuni doholowano kład Rafała Sonika.
Jechałem w czubie, czyli trzeci, czwarty w generalce, ale niestety na 212 kilometrze olej wyciekł, cały silnik stanął i musiałbym być ciągnięty do końca etapu. Przez 5 godzin starałem się, żeby ktoś mnie pociągnął. Niestety nikt nie stanął, nie pociągnął mnie, więc musiałem się wycofać z rajdu, ale dzisiaj wierzę w to, że wygram Dakar w przyszłości bardziej niż jeszcze przedwczoraj wieczorem, bo wiem, że jestem szybki, wiem, że jestem stabilny, że mam bardzo dobrą prędkość, dobrą formę.
Sonik nie jest jedyną ofiarą boliwijskiej części Dakaru. Tylko na szóstym etapie wokół Uyuni z rajdu wycofali się lider kładów Ignacio Casale ze złamanym obojczykiem i motocyklista Ruben Faria ze złamanym nadgarstkiem. A faworyt Joan Barreda był holowany, tracąc szansę na czołowe miejsca. Z polskich kierowców etap najszybciej pokonał Kuba Przygoński, utrzymując 14. pozycję w rajdzie.
Najdłuższy odcinek Dakaru za nami, 540 km, bardzo długi, cały czas bardzo wysoko. Jestem zadowolony, cieszę się, że jedziemy, mamy dobre tempo i cały czas gonimy.
Tuż za Przygońskim zameldował się na mecie Adam Małysz, obecnie 19 w generalce. Z niewielką stratą do Małysza przyjechała załoga Dąbrowski-Czachor, która dokonywała cudów na trasie, startując z dalekich pozycji.
Wyprzedziliśmy 55 samochodów, przebijając się przez tyle aut w górach. Jest fajnie, że dojechaliśmy, że mamy taki dzisiaj wynik, mimo że mieliśmy bardzo dużo kurzu na trasie i rzeczywiście było dużo wyprzedzania.
Etap wygrał nowy lider rajdu Stefan Peterhansel, a czołowe miejsca znowu obsadziły Peugeoty, co mocno frustruje jednego z dotychczasowych dominatorów rajdu w Mini.
Jadę ponad swój limit, nawet mój pilot zaczyna się bać tego tempa, ale i tak trudno mi dogonić Peugeot.
Katarczyk traci do lidera już 15 minut. Wśród motocyklistów 22 miejsce zajął Kuba Piątek, wbijając się do pierwszej trzydziestki rajdu.
Ponad 6 godzin ścigania to jest naprawdę bardzo dużo. Organizm dostał mocno po tyłku i dodatkowa duża wysokość tutaj w Boliwii sprawia, że naprawdę męczymy się dużo szybciej.
Etap wygrał Toby Price, który w generalce traci do Paulu Gonçalvesa już tylko 35 sekund. Na siódmym etapie zawodnicy wrócą z Boliwii do Argentyny. Z Salty Marcin wyrwał Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.